W Polsce trwa wojna radarowa. Urządzenia, które mają temperować zbyt agresywnych kierowców i zmniejszać przez to liczbę wypadków, zaczęły służyć państwu i samorządom do łatania budżetowych dziur. To jest jak wyścig zbrojeń. Władza zbroi się w radary, a coraz więcej kierowców buntuje się przeciwko absurdalnej polityce radarowej. Michał Kwiatkowski.
Boisk Euro 2012 nie zawojowaliśmy, lecz w nowej narodowej dyscyplinie, mówiąc językiem sportu, idziemy na mistrza. To zabawa w kotka i myszkę z fotoradarami. To kotek, a to myszki. Z tym, że jedna z nich to zawodnik wagi ciężkiej, pan Waldemar, który na każdą przejażdżkę po Warszawie szykuje się jak na wojnę.
Ostatni raz mnie złapali ponad 3 lata temu i od tamtej pory zacząłem uzbrajać samochód i po tych 3 latach już ani razu już nie złapano na żadne urządzenie.
Szczęściu trzeba poważnie pomóc. Do auta kupujemy roletki na pilota, hit internetu, jedyne 400 zł.
Górny jest do przedniej tablicy, środkowy do tylnej.
4 razy więcej musimy wydać na to cacko, zaklinacz radarów.
Te cyfry wskazują, o jaką szybkość będzie zmniejszona szybkość na radarze.
Wystarczy znać matematykę niższego rzędu, na przykład 80 minus 30 równa się 50. I wreszcie wisienka na pirackim torcie, kamera na podczerwień, która broni tyłów przed wrogiem.
Obserwuję do tyłu, czy nie jedzie za mną jakiś radiowóz.
Jest tylko jedno pytanie, czy naprawdę warto?
Szkoda pieniędzy. Traci na tym nasze bezpieczeństwo, bezpieczeństwo nas wszystkich.
No i łamiemy prawo. Z antyradarami jest odwrotnie niż z narkotykami.
Posiadanie jest dozwolone, zabronione używanie.
A wojnę o każdą złotówkę i każdy punkt karny możemy przecież prowadzić legalnie.
No dzięki, aby tam ktoś w kierunku Poznania pomykał, było czyściutko, powodzonka.
Z radiem CB w ręku,
Na skarb państwa płacę podatki, nie? A nie mandaty.
z takim wyspecjalizowanym komunikatorem
Pozwala na wzajemne informowanie się o różnych zdarzeniach. Na przykład policja 600 metrów.
lub z telefonem uzbrojonym w supernawigację.
Kontaktując się z serwerem, pobiera informacje o korkach, o utrudnieniach w ruchu, no i też o aktualnej pozycji na przykład kontroli drogowych.
W tym wyścigu zbrojeń łatwo zapomnieć o jednym. Droga nie jest polem bitwy. Problem polega na tym, że ustawa o fotoradarach została w sporej mierze poczęta nie z troski o bezpieczeństwo na drodze, tylko z pazerności Ministerstwa Finansów. Można było przewidzieć, że dla przekornych z natury Polaków obywatelskie nieposłuszeństwo stanie się sprawą honoru. Michał Kwiatkowski, Wydarzenia.